Cześć, witajcie towarzysze, z tej strony oczywiście wojownik aka John Rambo. I cóż, witajcie dwudziestego dziewiątego stycznia w moim pierwszym materiale wideo poświęconym grze Crysis trzy w wersji beta. Tak kochani, E A na platformie Origin udostępniło od dzisiejszego dnia e, grę, która będzie miała swoją premierę pod koniec lutego, czyli Crysis trzy. Beta będzie miała miejsce do dwunastego lutego i dzięki temu możemy przetestować sobie owy tytuł. To jest moje drugie podejście do tej gry. Pierwszym, pierwsze było kilkuminutowe, kilkunastominutowe. Jak widzicie, mam już pięć killi, znaczy pięć asyst i pięciu wojowni-, pięciu żołnierzy zabitych. Parę minut tylko grałem. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gra ogólnie zajmuje jakieś, tu sobie zapisałem, żeby niczego nie pominąć, jakieś trzy przecinek trzy gigabajta. Mi się osobiście ściągało to w piętnaście, około piętnaście minut. Oczywiście gra jest dostępna na wszystkie możliwe platformy, zarówno P C, jak i Xbox, jak i również P S trzy. I tak, zanim przejdziemy do głównej gry, mam nadzieję, że uda się wejść na jakiś serwer, bo pierwszy raz jak wchodziłem, to wszystkie serwery były zatłoczone, aż dziw, że mi się udało gdzieś dostać. Ale przede wszystkim do rzeczy. Wejdźmy sobie w opcje. I tak, co nam gra oferuje w opcjach? Przede wszystkim, no podobnie jak to miało miejsce w Crysis dwa, którą nagrywam o, obecnie kampanię. A, mamy oczywiście podstawowe funk-, podstawowe funkcje, czyli celownik, e, przybliżenie, e, klęczenie i tym podobne. Tutaj wszystko mam poustawione tak, jak powinno być, ewentualnie sobie zmniejszę na pięćdziesiątkę. Dobra, może być. Apply. Sound, no dźwięk, tak jak w każdej grze, to nic nowego, ale możemy się przyjrzeć, co nam tutaj oferują. Warto też zauważyć, że ścieżka dźwiękowa w głównym menu jest, no, inna, tro-, troszkę inna niż miało to miejsce w części drugiej. Oczywiście jest to pewna, pewna zmiana ciekawa, ale co do ustawień graficznych, nie udało mi się w części drugiej, e, zainstalować dodatkowej paczki z, z, um, z rozdzielczością H D, niestety pokazało mi się błąd. Tu natomiast jest mnóstwo opcji ustawień graficznych, co mnie bardzo cieszy. Mam nadzieję, że jak wejdzie, wyjdzie w lutym wersja pełnoprawna, będzie miała równie dużo funkcji graficznych, jako że to jest oczywiście beta. E, a Anti-aliasingów jest tutaj mnóstwo, ale ja stwierdziłem, żeby nie, nie nadwyrężać systemu, to będę grać na tym pierwszym e, możliwym, czyli F X A A i tak niech zostanie. Specyfikacja systemu są cztery poziomy graficzne, low, medium, high i very high. Ja sobie ustawiłem na high, też żeby nie męczyć zbytnio komputera. I tak, ustawienia zaawansowane, co mnie bardzo ucieszyło, jak zobaczyłem. Wszystko mam na high, jest tego, mówię, mnóstwo, także to naprawdę bardzo cieszy oko, bo jak zobaczyłem kiedyś w pierwszej wersji, że tak powiem, Crysis dwa, to niestety opcji graficznych było cztery, także niewiele. No i cóż, reszta już jest poustawiana przeze mnie, przynajmniej tak mi się wydaje. Cóż, nie pozostało nam nic innego, kochani, jak wejść do gry i spróbować coś ugrać. A więc to, co najbardziej powinno ucieszyć graczy multiplayerowych, to fakt, iż serwery są dedykowane. Nie ma czegoś takiego, jak to było i ma miejsce w serii Call of Duty. Oczywiście ja tu nie mówię o Modern Warfare jeden, bo tam były. E, tu są serwery dedykowane i jak widzicie, <laughs> oczywiście e, wszystkie serwery są praktycznie pełne. E, my sobie sfiltrujemy i tak, co my mamy możliwość, jakie mamy możliwości w ustawieniach serwerów w filtrowaniu. E, rodzaj gry, czyli Crash Site i Hunter, to są e, bodajże tryby, nie wiem, to są mapy, tryby, przepraszam, to są tryby. Mapy są poniżej. E, my sobie damy na, najpierw na Crash Site, ponieważ na Hunterze chyba grałem, chociaż nawet szczerze mówiąc nie wiem. Nie pamiętam tego, co to była za mapa, jaki tryb, przyznaję się. E, no, Game Modifier, co by tu wziąć? No, wezmę sobie Any, ponieważ i tak nie mam pojęcia, o co tu chodzi, na razie przynajmniej. E, mapa, postarajmy się, o, ostatnio grałem na muzeum, czyli teraz weźmiemy sobie Airport i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ping do setki, myślę. No i z, e, serwer region na Europe. No i cóż, refresh i zobaczymy, co nam to pokaże. Jeśli coś nam to pokaże, pokazał. Dobra, tutaj widzę coś ciekawego. Czy uda się dołączyć? Udało się dołączyć. A, i już wchodzimy do gry. Nie mogę nic kompletnie zmienić. O, mam, widzicie, chyba, piszę chyba druga ranga bodajże. Zobaczymy, co ciekawego nam tutaj e, Crytek przygotował. Tak jak mówię, to jest moja, to jest moje drugie podejście do gry. Mam nadzieję, że wszystko w miarę pójdzie, że nie będzie żadnych błędów, problemów i tym podobne. Ale już widzę, że będę musiał chyba sobie grafikę zmniejszyć, bo chociaż może zobaczymy. I tak, co nam tutaj proponują w klasach? To rozumiem są klasy. Eee, na początek mamy tutaj zwykły Scarab. Aha, oczywiście nie mogłem Automatycznie mnie wrzuciło do gry, nie miałem za bardzo czasu nawet, żeby e, sobie zmienić klasę. Nie wiem, czy to jest mój błąd, czy ja coś źle zrobiłem, czy po prostu gra automatycznie mi po kilku sekundach wybrała tryb, nie wiem. W każdym razie, e, no, nie zdążyłem nawet zapoznać się z, z, z dostępnymi klasami, ponieważ mam podstawową. No i dobra, co my tu mamy? Po lewej stronie u dołu mamy mapę i pokazanych przeciwników. Defend, czyli to coś jak, nie wiem, szturm, czy podbój. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Oj, trzeba uciekać. Eee, mm. Niewiele mogę powiedzieć na razie o tej grze, gdyż, tak jak mówiłem, grałem bardzo krótko. Także zobaczymy bardziej, bardziej skupimy się na wyglądzie mapy. Tam ktoś był. Aj! Ach, no i padłem. No trudno. No i tutaj oczywiście jest kilka, widać dokładnie, kto nas zabił, skąd i jaką bronią, co mnie bardzo cieszy, bo na przykład e, w innych, w innych tego typu grach niestety nie widać, skąd dostaliśmy na przykład Medal of Honor dwa tysiące dziesięć, który też posiadam i zapewne będę też to nagrywał, ale to innym razem. Co my tu mamy? Co to jest? A, to jest wybita szyba. Eee, no to zobaczymy. Przede wszystkim tak, no, jakimi brońmi dysponuję? Pistoletem i no, karabin podstawowy plus kolimator. Na tej mapie już wcześniej byłem, także e, to nie jest mój pierwszy raz. Co ciekawe, co ciekawe, e, podczas biegu można na przykład robić wślizgi, które mogą też e, zmylić, teoretycznie przynajmniej, przeciwnika. E, sorry za podejście moje i za... Oj! Oj, chyba nie trafiłem. I za, że tak powiem, lamerstwo, ale jest to, mówię, mój pierwszy raz. Znaczy w sumie drugi, ale... Jezus Maria, aj, dostałem. Trzeba się, trzeba się do tego przyzwyczaić, nie jest tak łatwo mimo wszystko. A nie jest tak też łatwo jednocześnie nagrywać i skupić się na grze. Gdzie, gdzie ja tu jestem w ogóle? Czy ja muszę stąd wyjść? Czy mogę tędy przejść? Mogę tędy przejść. Dobra. Zobaczmy. Nie wiem też, ile ten materiał będzie też trwał. Sorry, wybaczcie za lamerstwo, wybaczcie za trochę nieskładne zdania, ale jak się gro... Co to jest? O! What the fuck is... Wow! Eee, powiedziałbym W T F, ale się powstrzymam. What the fuck is that? Tam ktoś widziałem?
Jezus Maria, co to za broń? Boże święty. Dostałem. Nie mam pojęcia, co to za giwerę wziąłem w ogóle. Chyba, że, chyba się będę posługiwać jednak y, zwykłą, zwykłym karabinem. E, nie można wyłączyć killcama, niestety. E, no w tej chwili mam pięćdziesiąt sześćdziesiąt F P S-ów, więc nie jest tak źle. Aczkolwiek e, wygładzanie krawędzi mam tylko na pierwszym poziomie, a tam chyba było z sześć, więc e, no żeby grać na full trzeba mieć e, G T X sześćset osiemdziesiąt, a ja mam sześćset siedemdziesiąt. Dobra, wchodzimy do góry, bo tutaj nic nie ugramy, a ja bym chciał coś w końcu ugrać. Spokojnie, spokojnie, panowie, ja tu, ja tu tylko w celach pokojowych. Pomógł mi niestety. Myślałem, że go sam rozwalę. Co, co my tu mamy? Tutaj jest pusto, tu nikogo nie widać. Ale mapy są... Mapa jest jednak większa niż na przykład w chodzie, to oczywiste, bo to widać, że chyba jest większa. No, dostał. Wchodzimy w C... No i dostał kolejny, pięknie. I bronimy. No, broniliśmy, przepraszam. Co można powiedzieć jeszcze więcej? Ciężko cokolwiek powiedzieć, jeśli grało się parę minut. Ale jak na razie... To co ja może jednak e, zmienię trochę grafikę, jeśli w ogóle to da się zmienić. Graphics wyłączymy kompletnie, disabled. I zobaczymy teraz, co z tego wyjdzie. Dobra, lecimy. Tam ktoś kogoś... Aj, właśnie. Dostał! Oj, ja też dostaję, ja też dostaję. Aj, czym on mnie uderzył? W jaki sposób on mnie rozwalił? A tak myślałem, tak myślałem. Atakiem ręcznym zwykłym. Dobra. Eee, rozejrzyjmy się dalej. Co my tu jeszcze mamy? Tu coś jest, co to kurczę? Nie wiem. Dobra. Ale y, to, co mnie cieszy, to czego nie można, to czego, e, to czego gra, to co gracze uraczyli w, na przykład w Battlefieldzie trzy w, w becie, to to, że były tam, było tam mnóstwo błędów. Ja w tej chwili żadnych bugów nie widzę, ani wypadania za mapę, ani wpadania w tekstury, ani jakichś skoków graczy, nie wiem, jak się mówiło, e, wyblaknięcia tekstur. Na razie nic takiego nie doświadczyłem, więc chyba nie jest tak źle. Zobaczymy co dalej. Poprzednio grałem z pięć minut. Teraz przyjrzymy, przy, przyjrzy, przyglądamy się, przyglądamy się tej grze trochę dłużej. Dog tag awarded. A, punkty. Ile zdobyłem punktów? dwadzieścia siedem expa. E, dwieście siedemdziesiąt jeden expa. O, sporo. No, ładnie, ładnie. Tu jeszcze nam pokażą. E, czas gdzieś tutaj, o, trzy sekundy do głosowania. Nie będę nic głosował, mam nadzieję, że jakąś grę nam ciekawą pokażą. Dobra. Continue.
E, co to jest? Nie zdążyłem zobaczyć. To jest kolejna, kolejna runda. Z tego co widać, taka sama mapa. Hmm. No i się wgrywa. Ta, taka sama mapa niestety. Nathan Gould Airport, New York City. Cokolwiek to jest. Nie wiem, co tu się dzieje. Crash site pewno. Tam to było chyba muzeum albo crash site. Teraz już sam nie wiem. Przyznaję się bez bicia. Dobra. Ranger, Sniper albo Close Quarters. O! To ja sobie może dam Rangera. Select. Nie wiem, co to będzie. Wow. I cóż my tu mamy?
Repel the hunters.
pięćdziesiąt F P S-ów. Obecnie. I teraz co my tutaj w ogóle, co to w ogóle jest? Jakiś... Oj, ktoś to oberwał.
Solid copy.
Hmm. To, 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 to wyzwa... Aha, chyba, że, chyba, że my się z obcymi walimy, ale... Jezu, co to jest za broń? Kurczę, niezły motyw. Nie za bardzo ka-, kapuję, o co chodzi. Sorry za lamerkę, ale nie mam pojęcia, o co tu kaman w ogóle.
Prox alarm, weapons free.
Dobrze, że można biegać na ukos, bo w niektórych grach nie można było. Oczywiście, gdyby ktoś pytał, jak najbardziej kupuję preordera Crysis trzy. Jak tylko się, tak, tak mniej więcej dziesiątego lutego kupię, to, to jest oczywiste.
Hunters, they're here.
Nie można włączyć opancerzenia ani maskowania.
Hey, cover my ass.
Z tym trybem to jest mój pierwszy kontakt, także nie mam zupełnego pojęcia, o co tu chodzi.
Prox alarm, weapons free.
thirty seconds left.
Chmury się niestety nie ruszają. A to pech.
Hunters, they're here.
Czyli to jest tryb gry Hunters? Niewiele mogę powiedzieć, niewiele mogę powiedzieć, bo niewiele rozumiem, o co tu chodzi w ogóle.
Prox alarm, weapons free.
Eee, natomiast na pewno mapa jest chyba taka sama jak wcześniej, tylko że po prostu inny tryb. Wow! Skąd? Kto mnie rozwalił? A, no i wszystko jasne. Dobra.
You have failed. This is unacceptable.
Czyli na mnie po prostu polowano. No cóż. Bywa! Bywa. Teraz co? Round two starting in... O rany.
Teraz co? Teraz będę pewnie łowcą.
I wish the Beachable would hurry the fuck up.
Nie, znowu będę hunter, znowu będę żołnierzem, a ci będą na nas polować. No dobra. Mamy po prostu przeżyć. Fajnie. Energia skafandra się zużywa podczas biegu? Nie widzę, więc nie jest tak źle chyba. Trzeba się trzymać kogoś, żeby kurczę... Lepiej kogoś, kto ma wyższą rangę. Żeby nie dać ciała od razu. Nadchodzą. Gdzieś. Tylko gdzie oni są? Ja ich nie widzę w ogóle. A, tu są. Jest! Czyżby dostał?
Hunters, they're here.
Gdzie oni są? Ach, tu! Dobra, dostał. Ale tu jeszcze ktoś się bije, tutaj słyszę jakieś głosy. Normalnie czuję się jak, kurczę, w filmie Predator, tylko że ja jestem, o, ja jestem ofiarą. O, zostałem sam, niedobrze. Trzeba, trzeba poszukać kolegi. Bo kiepsko będzie, jak, jak się... O, właśnie, kolejny dostał, widzę. Trzeba się trzymać kolegi, bo sami nie, nie damy rady.
Got readings. Here they come.
Oczywiście, jak widać, nagrywam to w rozdzielczości Full H D, a więc będziecie sobie mogli zobaczyć film w wysokiej rozdzielczości. O, dostał. Przeładowanie. No, dość ciekawy tryb. Takiego trybu nigdy w żadnej grze nie doświadczyłem. Oczywiście ja nie mam już jakiegokolwiek skilla, jeśli chodzi o multiplayery, bo w multiplayerach siedzę dopiero od niecałych dwóch lat, także... Czy w sumie od, od roku i trochę. Także nie oczekujcie tutaj jakiejś nie wiadomo jak wspaniałej gry, tym bardziej, że... O, skąd? Pewnie z góry. Ta. Tym bardziej, że... Nie wiem co, nie chcia, nie wiem co chciałem powiedzieć. Nie mogę wyłączyć kamery. Yy, klikama. A, i teraz będę, rozumiem.
You are now a hunter.
O właśnie.
Eliminate the cell operatives. You have failed.
Rozumiem.
This is unacceptable.
Co? Nie kapuję tego. Dobra, nieważne. Hmm. Close quarters. A to, niech będzie, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i? Czyżby pierwszy bóg? A nie, dobra, idę. Mam teraz strzelbę. piętnaście naboi, to niewiele. Jesteśmy teraz z trybu Close Quarters. Jak oni ich widzą? Ja tu nikogo nie widzę, kurczę.
Nie mogę włączyć opancerzenia.
ninety seconds remaining.
Oczywiście, bo po co? Mogę jedynie wysoko skakać. No zobaczymy, co tu się podzieje. Staram się trzymać naszych kolegów. Na pewno nie iść samemu, bo będę miał większą szansę na przetrwanie. Aczkolwiek, e, jak widzieliśmy już, e, łowcy mogą sobie włączyć e, maskowanie, dzięki czemu są praktycznie prawie niewidoczni na, na ekranie. I to bardzo utrudnia życie takiego typowego żołnierza.
One minute to go.
Ale myślę, że po jakimś czasie gry, myślę, że dojdę do tego co i jak, czym, po co, dlaczego i czy w ogóle. Także na razie tylko bardziej się skupiam na to, żeby poznać mapę i żeby po prostu przeżyć. No to idź. No idź, człowieku, idź.
Copy.
Mam iść pierwszy? No dobra, niech ci będzie. Ciekawe, czy pójdzie za mną. Po co? Hunters, idą gdzieś, gdzieś, gdzieś idą łowcy. Lepiej trzymać się zamkniętych pomieszczeń,
Seconds left. Stay alive.
bo i żeby mieć z jakiejś strony ścianę, bo dzięki temu będziemy lepiej widzieć. Oj, tutaj nikogo nic się nie stało. O, idą, idą. Tutaj idzie? O, wow! W jaki sposób mnie rozwalił? Od tyłu. A no tak. No właśnie.
Mission over. They outwitted you.
Czarna magia. Jak na pierwszy raz. Ja zostanię może przy Rangerze. Zobaczymy. Jeszcze raz, jeszcze jedna próba. Ja tylko zobaczę, czy jeszcze kamerka cały czas działa.
Stay alive. We're on our way.
Działa. A więc nie jest tak, nie jest tak źle. Okej, lecimy dalej, kochani. Postaram się znowu, znowu trzymać ludzi swoich. Nawet jeśli... Nawet jeśli będziemy w jakichś ciasnych pomieszczeniach, to i tak jest duże, duże ryzyko, że mogą nas trafić. To, co mnie cieszy i ciekawi, to to, że na razie nie doświadczam żadnych bugów, żadnych błędów.
ninety seconds to go. Just stay alive.
Jakichkolwiek. Więc to cieszy. Kogoś tu widziałem? Jakim cudem ja... Ach, mam cię! Udało się, czyli nie jestem aż takim noobem. Oh yeah. Yeah, pięknie. Pięknie. Oj, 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 tutaj słyszałem... A ci, z czego co właśnie zauważyłem, ciekawy głos mają e, łowcy.
Seconds to go. Keep the hunters at bay.
Taki głos jak z e, filmu Terminator cztery. Jak cyborgi chodziły. Ciekawy motyw. Kurde. Zauważyć teraz tych, tych łowców?
Gdzieś tu słyszałem łowcę. Nie wiem co to... A, to trzydzieści trzy sekundy do końca. A, to już tu widziałem. Jest! Mam cię! Busted! Pięknie. Kolejny łowca zabity. Trzeba się szybko przemieszczać. Ale jak łatwo zauwa- zauważyłem, można... Ach! Mam cię, gnoju! Mam cię. E, można mimo wszystko nawet z dalekiej odległości zauważyć e, łowcę. I to jest dobre. No, na pierwszym miejscu? Ciekawe. No, to co, może jeszcze coś? Tym razem strzelbę se wezmę. A co? Nie mogę coś wybrać? Dupa. No cóż, dobra, jedziemy teraz ze strzelbą, zobaczymy, może uda się przetrwać. Mamy minutę pięćdziesiąt sekund na przetrwanie, a więc do dzieła, kochani, do dzieła. Nie, bardzo fajny, bardzo fajny mi się... Jezus, mam... Pląt, je, plątek mi się język, język mi się pląta. Trudno się skupić i jednocześnie komentować na żywo. Ale przynajmniej wiadomo, jak poznać łowców. Ktoś tu padł chyba. Trzeba... Nie, co, co trzeba się zwijać, bo jesteśmy na zbyt otwartym terenie. Ale to mnie, co mnie cieszy, F P S-y są na powyżej sześćdziesięciu, więc jest dobrze. Obraz jest płynny. Chociaż no niestety anti-aliasing jest wyłączony całkowicie. A po co mi anti-aliasing w sumie? Dobra, minutę trzeba przetrwać teraz. Oj, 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 ktoś, kogoś tu słyszałem? Nie, no, tryb mi się podoba. Zachowuje mimo wszystko taki klimat, to jest takie klimatyczne, że nie wiadomo skąd nadejdzie przeciwnik, jak zaatakuje, kiedy zaatakuje i tak dalej. Naprawdę świetna robota. Tryb mi się naprawdę podoba. Dobra, wróćmy wszyscy tu, wróćmy tutaj. Po prostu przetrwać. piętnaście sekund.
Coś! Właśnie chciałem powiedzieć, że coś słyszałem. Coś słyszałem. Ciekawe. A, no tak. Dlatego nie, nie ma co przebywać w otwartych pomieszczeniach.
Mission over. They outwitted you.
It's over. Not your finest hour.
No i gra chyba skończona z tego, co rozumiem, tak? End of game, you finished sixth. O, szósty, zakończyłem na szóstym miejscu. Nie tak źle, jak na pierwszy raz, nie tak źle. A, to jest moja, o tak, moje, moje killcamy. Dobrze poszło. Tak. Myślę, że na tym zakończymy. Ten materiał przynajmniej. Piszcie, jak wam się podobał, jak co sądzicie o tej, o tej becie, co sądzicie o tym trybie. Lepiej nie piszcie, co sądzicie o mojej grze, chociaż jak wolicie. W każdym razie mm, continue, accept. Nie, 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 ja teraz sobie wyjdę, leave. Ja wam teraz podziękuję, mam nadzieję, że wam się podobało. Tak jak mówię, piszcie, oceniajcie, komentujcie, a my pojawi-, a ja się pojawię e, niebawem, może jutro, być może jutro. Dziękuję wam za uwagę, był z wami Wojownik aka John Rambo. Do zobaczenia.